Witam, tutaj Sentin95 i dzisiaj zaprezentuję otwartą betę Battlefielda 3. Można ją pobrać z, jakby to powiedzieć, z programu Origin. Jest to coś takiego jak Steam. Gra naprawdę ma wprowadzoną innowacyjną opcję wyszukiwania serwerów. Otóż serwery nie szukamy w grze, tylko na przeglądarce. Na oryginalnej stronie Battlefielda 3 są pokazane wszystkie serwery i tam mamy pokazany swój level, swój oczywiście nick, ogólnie profil naszej postaci i tam się dołączamy do serwerów. Aktualnie Battlefield 3, otwarta beta jest nie za ładnie wygląda, ponieważ naprawdę trochę obniżyli grafikę. Zniszczeń tu prawie nie ma. A można było się naprawdę czegoś spodziewać po Battlefieldzie 3. No ale jak wiemy, to tylko beta i mówią producenci, że będzie dużo lepiej niż w Bad Company 2. Wszystko podobno będzie się niszczyć na 1000 różnych sposobów. No ale to się przekonamy, kiedy prawdziwa gra wyjdzie. Bugów jest tutaj w miarę sporo. Ale cieszmy się, że chociaż możemy zagrać w kiepskiej wersji niż w ogóle. Nie oczekujcie ode mnie żadnego skilla, ponieważ nie gram w tą grę za bardzo. Poczekam do pełnej wersji, do kiedy już gra oficjalnie wyjdzie. Na pewno jak ją kupię, a kupię. O, na pewno jak ją kupię, to jaki problem. Na pewno jak ją kupię, zrobię z niego let's playa, ale nie kupię go w dniu premiery, ponieważ najpierw kupuję Call of Duty najnowsze, Modern Warfare 3. Muszę przyznać, że jestem większym fanem tejże gry. Jest taka bardziej zręcznościowa, Battlefield taki bardziej taktyczny. Choć już w trójce to można się o to trochę pokłócić. Bad Company 2 był bardzo taktyczny, a tutaj to jest takie raczej pół na pół, choć muszę przyznać, że wolę jak na razie serię Call of Duty.
W najnowszym Battlefieldzie, na otwartej becie, możemy zobaczyć dwie mapy tylko niestety. Oraz częste crashe serwerów niestety. No i te podobne, ale czego się spodziewać, jak jest to beta. Call of Duty nie uraczyło nas żadną betą, więc już nie mówmy złych rzeczy na Battlefielda, bo chociaż to nam dał. No i raczej dużo do powiedzenia o tej grze nie ma, więc tym moim zginięciem kończymy krótką prezentację Battlefielda trzeciego otwartej bety.